Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kingdom Rush Zemsta jest SafeMod i jest Halloween. Halloween też przyszło nam do tej właśnie gierki, więc bardzo fajnie. Mamy nowe mapki. Dostałem w ogóle już ten dodatek troszeczkę wcześniej, tak z dwa tygodnie temu, nawet trzy tygodnie temu chyba go otrzymałem. Tylko że obowiązywało mnie embargo, wiem, że to doszło już dwa dni temu, tutaj już jest dostępne dla was wszystkich. Jednakże przez to, że ja miałem tutaj troszeczkę teraz zagmatwania u siebie w życiu prywatnym, to dopiero w tym momencie mogę do tego przysiąść. Zauważyłem też, że doszedł jeden nowy, znaczy jedna nowa wieżyczka. Jest to Swamp Thing. I nie mam tego, nie mam tego odbloko-, od-, od-, odblokowanego. Tutaj Paula mi pisała, że odblokowała mi wszystko, a tutaj widzę, że mam jeszcze nieodblokowaną jedną jednostkę, więc na pewno napiszę i w kolejnym odcinku pokażę wam, cóż to takiego jest. Odnośnie Herosów chyba się nie jest, też się zmieniło. Mamy Jack o Lantern. No dobra, pan Dynia, pan Dynia bez głowy, tak. Doszła znowu kolejna jednostka, której też ją odblokowanej. Ojojku. No będę musiał z tobą chyba, Paula, porozmawiać tutaj. <laughs> Dobra, przejdźmy do sedna. Zagramy moim ulubionym zestawem, czyli tym tutaj, jak widzicie, z tym, że no, jedynie z tym cmentarzem mógłbym się troszeczkę zastanowić, żeby go zmienić. Mm, I tak naprawdę nie wiem, co by było tutaj na tyle dobre. Mm, dałbym sobie jeszcze jedną w takim razie ochronę, czyli dajmy sobie po prostu kolejnego tutaj Warriora, czyli Dark Knight. Lećmy z koksem. Mapka w ten sposób pewnie będziemy mieli dwie drogi do bronienia, trzy drogi do wjazdu, pewnie się otworzy kolejna tam droga, pewnie też będzie jakiś cmentarz, będą nam się respiły one w różnych miejscach. No, że to jest Halloween, więc na pewno no, nie zabraknie nam im, ale pamiętajcie, że my gramy po tej stronie dobrej. Langangołem, Strange... A, czyli jednak co? Ale oni są z nami? Przeciwko nam, tak. Pokonali ludzi, teraz lecą na nas. Aha, ciekawostka, powiem wam szczerze.
Catch my fire.
Ghost. Bo teoretycznie ci źli wszyscy są, no, po naszej stronie zawsze. A tutaj jednak jest na odwrót. No dobra, w porządku. Okej, ustawmy naszą linię obrony. Pierwszy to standardowo stawiamy tutaj naszych przyjaciół. Okej, jak coś użytkowego tu widzę w takim razie. Klikanie, tu mamy karteczki, widzę. Są karteczki wszędzie. No, na pewno to jest mister Egg. Tylko z czym? Nie kojarzę żadnego mister Egga, w którym mogłyby być karteczki. A tutaj coś tam twórcy takiego tutaj wymyślili. Ja nie mam pojęcia. O, jest pa! Slenderman!
Too late, too late. No cóż, no cóż.
Summer is coming. I'm Lord of the Flame.
I am Lord of the Flame. Dobra, ustawimy go maksymalnie z tej strony, żeby tutaj te wieżyczki nam broniły oraz tutaj dokładnie robimy tą samą taktykę, czyli stawiamy również tutaj orków i stawiamy ich na przodzie. Teraz tego, odblokujmy to może od razu. Tu bym strzelił w ten sposób naszą linię obrony, bo to uwierzcie mi jest bardzo dobre.
Nature's my weapon. Aim high, aim true.
I tutaj robimy sobie dokładnie ten sposób, tylko że ciebie damy na przód, chodź tutaj.
My aim is flawless.
Krakatoa!
Krakatoa! Tu mam jakiś krzyż jeszcze, ale to chyba nie jest mister Egg. Nie, to już nie jest mister Egg. I tutaj ustawimy również, ale nie wiem, co to jeszcze będzie, więc puśćmy te ghosty.
Feel the wrath of nature.
Catch my fire!
Przeczytajmy pierw. Immunity to physical, czyli odporny na obrażenia fizyczne, więc tym bardziej kolejny tutaj kolega, a nawet tutaj jeszcze jeden, nam się rzecz jasna oczywiście przyda, bo bez tego było nam troszkę ciężko, a my nie mamy ich magicznych słuchaweczek, więc oczywiście, czekajcie, right, left, chyba to w ten sposób były one zakładane, no i od razu lepiej się słyszę, bo od razu mam od razu odgłos, odgłos, no to może to źle brzmi, odgłos mam czegoś, no nie, nie mam, no, nie mam jakiegoś odgłosu.
Nature's my weapon. Feel the wrath of nature.
No dobra. Pound szkielet, a co o was się dowiem?
Summer is coming.
Increase damage and resistance when allies die. A, czyli dostaje nieśmiertelność, jak jego przyjaciel umrze?
I'm Lord of the Flame.
Odporność na magię tym razem, widzicie? Ale nie, nie widzę żadnej odporności. Wskrzeszenie będzie, czy cokolwiek? Hmm, ciekawe, prawda?
Krakatoa!
Ojojku, czekajcie.
Catch my fire! Summer is coming.
Ja nie mam czym go bić.
I'm Lord of the Flame.
Ale to słabe będzie. No, to będzie słabe. Czy ja ci mogę w ogóle jeszcze bić? Tylko wami. Tylko mam tej jednej jednostki do bicia.
Krakatoa!
Wow, po prostu wow.
Electrifying!
No dobra, będzie ciężko, widzę, będzie bardzo ciężko.
Catch my fire!
Nie przyszykowałem się w ogóle na nic innego, co by tutaj mogło cokolwiek im zrobić.
Summer is coming.
Okej, smoku, jako że tylko ty tutaj cokolwiek możesz im zdziałać, no to idź na górę.
I'm Lord of the Flame. Krakatoa!
Zapomniałem w ogóle o was. Tak, zapomniałem całkowicie o was. <laughs> Tak, też was tutaj mam przecież, więc powinienem was też tutaj stawiać. Aha. Dobra, zróbmy to w ten sposób, bo to razu szczeli jeszcze na górę, prawda?
Catch my fire!
Okay. Nie chcę używać tych jeszcze umiejętności, chociaż przydałoby się sprawdzić, co takiego jest, prawda?
Summer is coming.
Chyba by się przydało, prawda?
I'm Lord of the Flame.
One with the storm.
Ale dobra, pierwsze co rozwijam maksymalnie tego szamana. Czemu ten szaman? Bo on bije dwie strony, to jest bardzo ważne, żeby te dwie strony były faktycznie bite. Aha, to, to systematycznie będę musiał rozwalać to.
Krakatoa!
Nie, nie zobaczyłem, co w ogóle te yy, robią rzeczy.
Catch my fire!
One mi po prostu zmniejszają damage, osłabiają mi te wieżyczki.
Summer is coming.
Hmm. No właśnie, ciekawe, co takiego tam się takiego odbywa. No dobra.
Thunderstruck!
Upgrade'ik, oczywiście, najlepszy możliwy upgrade'ik.
Wilkołaczki.
I'm Lord of the Flame.
Panowie wilkołaczki, Great Regeneration, czyli będziecie się wskrzesz-, regenerowali, może nie wskrzeszali, regenerowali. Okej, nie ma problemu z wami chyba.
Krakatoa.
Nie powinno być z wami chyba żadnego oczywiście problemu. Później rozwijamy tego szamana i tego szamana, rzecz jasna. Co to w ogóle jest? Attack speed and block. A, dobra. Czyli zmniejsza się jego attack speed, gdy są te wszystkie ciernie.
Catch my fire. Summer is coming.
Oraz nie mogę upgrade'ować. Nie mogę upgrade'ować, tak jak widzę. Ale przy okazji jeszcze zmniejsza się jego damage. Okej, dobra, w porządku.
I'm Lord of the Flame.
No dobra, chodźcie jeszcze wy małe szkielety na górną flankę.
Krakatoa.
No dobra, powiem wam, że jest troszeczkę ciężko. Wow, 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 wow. Muszę, muszę. Nie chciałbym jak tego tutaj przepuścić. Przepuściłem jednego, to i tak jest bardzo dużo. Uwierzcie mi, to jest bardzo dużo przepuszczenie nawet jednego.
Catch my fire.
Serio? Złoiłeś mi tak moje jednostki? Dobra, potrzebuję tutaj obronę jakąkolwiek.
The night is dark.
Potrzebuję jakąkolwiek obronę, bo to, coś tutaj wyprawia, jest po prostu aż żałosne.
Summer is coming.
To jest aż żałosne się zaczyna robić. Szkielety, chodźcie na dół oczywiście. Nie ma problemu. Tutaj mamy tego pana, oczywiście jesteście odporni na magię, ale on i tak się jak was tutaj ładnie to oczywiście sklepie. Przynajmniej taką mam wielką nadzieję. No i oczywiście mój smoczek też idzie od razu z wami.
I'm Lord of the Flame.
Dobra.
Aim high, aim true.
No oczywiście, jak będę miał tutaj Archera nabitego na maksa, to on też tutaj będzie bardzo fajnie sobie radził. W ogóle nie używam prawie tego. Zauważyłem, że w ogóle prawie w każdej grze, w którym tego smoczka biorę, prawie tego nigdy nie używam.
Krakatoa.
Bone Carrier. Któż ty taki jesteś? Increase Skeletor Damage. Regeneration when enemies die. Aha, czyli to będzie wskrzeszał tych nieszczęsnych dziwaków, jeśli zginą koło niego. Okej, on jest odporny na magię, więc idealnie, wręcz bym powiedział, bo w tym miejscu mamy właśnie tutaj kolegę.
Catch my fire.
Upgrade'ujemy go w takim razie. No i ciebie też bym podbił teraz na maksa, żeby to już było w pełni oczywiście zapewnione. Nasza linia obrony. Dobra, idzie bardzo powoli on idzie.
An arrow to your knee.
To jest nawet miłe, bym powiedział. No i kruki, tam na dół oczywiście polecą kruki teraz. I to już będzie sobie fajnie radziło, damy jeszcze tutaj zwiększony damage i to będzie jak najbardziej również w porządku. I tego się oczywiście trzymajmy. No zobaczcie, jak teraz piękny to jest damage, to jest po prostu przepiękny damage. Oczywiście dajesz, dajemy jeszcze jeden meteoryt, bo to jest darmowy damage, co jakiś czas puszczany, więc warto go oczywiście zawsze mieć. Szkielet, ghosty, ty idziesz na dół.
Summer is coming.
Tego nie upgrade'uję, bo potrzebuję obrony na górę bardziej, tym razem.
My aim is flawless.
I tu potrzebuję Archera zdecydowanie. Archer tutaj się bardziej przyda. Archer i ten. Mhm.
Zdecydowanie. Póki on się nie odblokuje, to będę musiał tutaj górę wspierać bardziej, bo on tutaj musi stać. Okej, on się odblokował.
I'm Lord of the Flame.
Szaman sobie chyba poradzi solo z nimi, takie mam wrażenie. No, chciałbym to użyć właściwie. Aha, tak to działa. Okej, <laughs> dobra, przynajmniej wiem, jak to już wygląda. A, tak, przynajmniej raz to użyłem, tak? Przynajmniej raz to użyłem, okej.
Krakatoa.
Wolfy i tamte bone, okej. Chodź tutaj na górę, bo te wolfy są naprawdę mega, mega ciężkie.
Catch my fire.
E, teraz meteory mogę sobie spokojnie na to pozwolić. I kruki. Dwa, jednego kruka na razie postawmy. Zupgrade'ujmy znowu tutaj naszych orków, żeby dali sobie więcej rady. No i co? No. Tu by się przydało dać w takim razie moich wojów. Idziesz na, na dół? Na dół idziesz. Z jednej strony spoko. <laughs> Z jednej strony spoko, bo tutaj mamy naszego Archera, więc tym bardziej sobie on z nimi tu jak najbardziej poradzi, więc w ogóle na dół w takim razie.
Summer is coming.
Wydaje mi się, że on sobie spokojnie więc z nimi poradzi. Nawet ci w takim razie damy jeszcze jednego kruka, bo no tym bardziej ci się ten kruk no w tym momencie już przyda, <laughs> bo oni powinni tutaj pięknie tego kruka obrywać. Tych dwóch kruków nawet bym powiedział. Tak czy nie? Zaraz, zaraz, zaraz zobaczymy.
I'm Lord of the Flame, Krakatoa.
Strasznie jest mocne. Strasznie te wilczki są mocne, naprawdę. To jest jakiś po prostu masakra. O, dobra, podbiję ciebie do góry w takim razie.
Nature's my weapon.
No i dobra, w takim razie ty idź tutaj broń.
Catch my fire.
Oni sobie oczywiście tutaj poradzą z tym wszystkim.
Summer is coming.
Ważne jest, żeby no, tak naprawdę te ghosty <laughs> rozwalić, bo one będą dla mnie mega ciężkie.
I'm Lord of the Flame.
Te ghosty będą dla mnie naprawdę mega, mega ciężkie. Więc zrobimy to w ten sposób, go sprzedajmy jednak. Zostawmy tutaj tego pana.
Krakatoa. Catch my fire.
Tak zrobimy w takim razie. Aha, nie zdołałeś go.
Summer is coming.
Myślałem, że że on jakiś ma czas używania.
I'm Lord of the Flame.
A nie tylko on jest na chwileczkę. No dobra, w porządku.
Feel the wrath of nature.
O, pójdziecie na dół w takim razie, bo tak się tutaj nic nie, nie pomożecie w tym miejscu. Ej, on ich widzi.
The night is dark.
Dajmy to w ten sposób w takim razie.
Krakatoa.
A, wy go będziecie widzieć? Będziecie go widzieć. Dobra, w porządku. Czyli oni go też jednak widzą.
Catch my fire.
Dobra.
An arrow to your knee.
Troszkę nie wiem, czemu myślałem, że Archer go nie zobaczy, bo jest odpor odporny na ataki fizyczne. No ale Archer... A nie, Archer, dobra, Archer strzela, ale nie zadaje damage'a.
Summer is coming.
Dobra, już rozumiem. On strzela, ale damage'a i tak nie zadaje.
I'm Lord of the Flame.
Po co go upgrade'owałem? <laughs> Po co go upgrade'owałem w takim razie do góry? Bez sensu, kompletnie bez sensu to zrobiłem.
Krakatoa.
No ale okej, w porządku. Eee, Ciebie... Po co ja to w ogóle zbijam cały czas?
Catch my fire.
Electrifying!
Te... Chyba nic mi nie zmieniają. Może, że one chyba mi nic nie zmienią. dwa do trzystu trzydzieści życia. Pewnie to jest identycznie i czy bym zbił te ciernie, czy też nie. Biłby, byliby troszeczkę wolniej, ale w przypadku warriorów, czyli tych moich tutaj obrońców, to chyba nic nie daje, bo no kto ma bić wolniej? Ten budynek, który jest tak de facto koszarami, czy oni faktycznie mają bić wolniej? No budynek ma bić wolniej, no ale jak?
One with the storm.
Jak budynek ma bi- bić wolniej? Bez sensu, prawda?
Summer is coming.
No
I'm Lord
Thunderstruck!
właśnie, tego się oczywiście trzymajmy.
of the Flame.
Bone i... dobra, szkielety. Wychodźcie na dół.
Krakatoa.
Okej, on leci na dół. Bardzo fajnie, bardzo fajnie oczywiście. Nie ma problemu żadnego. Może sobie tak tutaj właśnie teraz nam iść. E, ciebie podbijemy do góry w takim razie. Mm. Tego fajnie byłoby nabić później, żeby on dał jeszcze leczenie. Temu dam w ogóle le- leczenie, bo on będzie mógł tego leczyć.
Get off my lawn!
Może nie wskrzeszać, ale leczyć go. I to już będzie się bardzo fajnie układać. Ciekawe, czy oni teraz stąd mogą iść na górę w takim razie, bo to by było dosyć ciekawe. <laughs> Gdyby oni teraz szli nam na górną flankę nagle. No dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Trzynasta runda z piętnastu. Straciłem dwa serduszka, bardzo głupio. Hmm, chyba jeszcze, gdybym w tym momencie jeszcze już nic więcej nie stracił, jeszcze mam szansę oczywiście zdobyć te wszystkie nasze trzy mm, gwiazdeczki.
Catch my fire. Summer is coming.
Chyba jeszcze jest takowa szansa, takie mam wrażenie.
Nature's my weapon.
No jeśli stracę jeszcze, przynajmniej jedna osoba dojdzie, to już niestety to będzie lipa, będzie po prostu lipa już wtedy. Mocne to jest, to jest nawet mocne. Pół życia takiemu zjadło, prawie pięćset. Nice. Bardzo, bardzo fajnie.
I'm Lord of the Flame.
Dobrze, skoro ty już tutaj jesteś tak się zbudowany, to masz kruka przynajmniej, bo no, on dopiero wtedy ma sens, jeśli ma kruka tego. Więc to się nam jak najbardziej przyda. Ty masz odporności na magię, więc dla ciebie ten łucznik jest idealny. Więc fajnie, okej. To mamy zapewnione.
Krakatoa.
Tutaj już nie będę miał żadnego problemu z przejściem tego fragmentu. Ciebie podbiję już nie. Potrzebuję trzysta dwadzieścia, żeby ciebie nabić. Okej, już mam pieniążki, więc mogę teraz ciebie podbić do góry i masz już maksymalny poziom.
One with the storm.
No, to już jest spoko, to już jest spoko. Teraz tak o, was wysunę bardziej naprzód mogę?
Oh, warriors!
No tak ledwo, ledwo co.
Come, come, get off my lawn!
Dobra, tu musicie być, bo chcę wam dać jeszcze, le jeszcze leczenie. To jest bardzo ważne, że tam gdzie mamy wojów, to to leczenie jest mega potrzebne. I no, to jest dobre.
Catch my fire.
trzynaście na piętnaście. Hmm. Nic tam nie leci do góry. Nic tam do góry jeszcze nie leci tutaj. A Slenderman, jak był przedtem, to już teraz się chyba nam nie pojawi znowu. Chyba już nie. To już chyba wystarczy. Po co go aż tyle? Przecież był raz, więc więcej razy go nie potrzebujemy.
Summer is coming.
Ktoś nadchodzi. Tuż tam od góry idzie. Bone, Hound i Wolfy. Okej, wszyscy na górę w takim razie idą.
I'm Lord of the Flame. Krakatoa.
Tutaj te wolne idą, mam rozumieć? Tak, to te wolne. One są wrażliwe na magię, prawda? Tak, one są wrażliwe na magię. A stąd lecicie w dół. A dobra, ty jesteś nieodporny na magię. Okej, w porządku. Więc powinni oni sobie z tobą jak najbardziej poradzić, takie mam wrażenie. W razie W dajmy ci jeszcze tutaj markowanie ciebie.
The arrow finds its mark.
To się może przydać. Jeszcze dam tobie markowanie.
The arrow finds its mark.
No w porządku, okej.
Catch my fire. Summer is coming.
Hmm. Tak wolno bije? Serio? Wtedy? Widzicie, strasznie wolno bije. Miałem wrażenie, że on naprawdę mega, mega spowalnia, jeśli tylko ma te ciernie całe. Może to był zły pomysł, żeby go postawić w tym miejscu? Może, może faktycznie. Lepiej było go postawić gdziekolwiek indziej. No dobra, już tego w tym momencie nie zmienię. Niech to tak będzie. Dobra. Dobijmy was, was do końca. I wam oczywiście trzeba dać szefa. Więc on ma więcej życia, więc to oczywiście są o wiele, wiele mocniejsi. No i oczywiście regenerację też wam trzeba dać. Gdyż wy jesteście de facto moimi tankami. Wiem, zbudowałem tych specjalnie pod tanków. No ale jak dobrze wiecie, to orkowie są też bardzo mocnymi tankami. Ja często właśnie wykorzystuję orków jako tanków, jeżeli tych. Tak naprawdę nie mam trzeciej, znaczy nie mam tej, ile to jest jednostek? Czy pięć? Piątej jednostki, której chciałbym w ogóle zawsze mieć przy sobie. Mamy zawsze te cztery. Czyli to jest ork, jest to archer, jest to oczywiście szaman. Cztery? O czymś zapomniałem? Halo? A, jeszcze Bone'a mam. No tak, jeszcze... Przepraszam, że mam się Bone'a. Właśnie, czemu ja go jeszcze nie postawiłem nigdzie? To jest dobre pytanie akurat. Tylko nawet teraz nie mam w tym momencie gdzie go postawić, bo mogę go postawić tutaj, ale będzie on co chwilę znowu tak atakowany przez te ciernie nasze nieszczęsne.
I'm Lord of the Flame.
Tutaj wolfy idą od góry bardzo w dużej ilości.
Krakatoa.
Dobra, dajmy ciebie w tym miejscu w takim razie. Bum, bum. <laughs> No i dobra, no ten damage oczywiście jest mega duży. To trzeba oczywiście mu przyznać. Oni są nieodporni na nic, tak, tak się składa. Jak widzicie, są w ogóle nieodporni na ataki fizyczne, więc tym bardziej zostaną mega, mega e, zranieni.
Catch my fire. Summer is coming.
No i dobra. I mamy to, co najważniejsze teraz. Te pioruny, czyli atak A O E.
I'm Lord of the Flame.
No i teraz przydało się te ciernie tutaj ciągle oczywiście zbijać im.
I będzie w porządeczku. To jest ostatnia już piętnasta runda. Nie spodziewam się żadnego bossa, bo no w tej rundzie jeszcze bossów nie ma, prawda?
Krakatoa! Catch my fire!
To jest dopiero pierwsza mapka z tych broni, więc dopiero na pewno na trzeciej mapce będzie jakiś bossik. Bo zawsze jest bossik. <laughs> Bym powiedział. Dlatego też nie ma się czym aktualnie tutaj za bardzo stresować, bo nic tutaj się nam nie wydarzy takiego mega okropnego.
Summer is coming.
E, dobra, to nabijmy i przydałoby się tarczę zrobić, prawda? No tarcza jest oczywiście bardzo potrzebna, bo ona blokuje całkowicie dwie jednostki przynajmniej, więc to jest oczywiście bardzo, bardzo fajne. No i co? Win! Teraz pytanie, czy straciłem szansę na trzy gwiazdki?
I'm Lord of the Flame.
Czy dostanę trzy gwiazdki? Uwaga, trzymamy wszyscy kciuki. Nie pamiętam ile, chyba dwa, dwa, dwa serca mogę stracić, prawda? Chyba mogę dwa serca. Uwaga. Jest, super! Idealnie się nam udało, czyli dwa serduszka możemy stracić. Jakbym stracił trzy, to by mi tą, nie, tą malutką moją gwiazdeczkę jedną by mi zabrało, ale na szczęście, na szczęście nie. W ogóle ciekawi mnie to, bo mam wykrzykniki przy wszystkich innych mapach. Nie pamiętam, czy to było też przedtem. Mm, one jakby mnie zachęcają, żeby wykonać jednak te poziomy trudniejsze. Hmm, no właśnie. Ale czy jest sens w ogóle je wykonywać? Widzicie? Tu mam teraz taki właśnie wykrzyknik jest. Przy tych mapkach też, przy niektórych mapkach nawet, nie przy wszystkich. No dobra, może to jest tylko błąd graficzny. No ale ogólnie widzicie, wszędzie to jest pokazane, więc jest to kuszące, jest to kuszące, nie ukrywam. Maksymalny poziom na naszym smoku już jest nabity, to w ogóle, co, co to w ogóle jest? Pakiety. Czy to było przedtem? Nie widzę sensu, w ogóle nie widzę sensu gemów. Naprawdę powiem wam szczerze, w ogóle, po co są te gemy? Ja jak gram, czy dobrze wiecie, w ogóle tego nie kupuję. Nie widzę sensu, w ogóle nie widzę sensu kupowania tego. Wiem, może na wyższych mapkach to jest opłacalne. Ale teraz w ogóle jakoś mi się to nie przydaje, po nic. No nie wiem. Zawsze z tym mam jakieś dylematy, możecie mi napisać, co wy sądzicie na ten temat, czy to w ogóle jest opłacalne, czy też niekoniecznie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Na pewno wszystkie odcinki z Kingdom Rusha będą. Zresztą dobrze wiecie, że ja staram się, żeby akurat z tej serii, z Kingdom Rushu wszystkich były wszystkie mapki. Z Originami ciągle chyba brakuje jakiejś mapy, bo pamiętam, wycho-, wycho-, bo wychodziły nowe mapy z okazji Halloween, bo przeważnie IronHide ładnie rozwija te, te wszystkie gierki. No ale może się na to jakoś skupimy, a tym razem, a tymczasem piszę do Pauli, żeby dała mi dostęp do nowej wieżyczki i do nowego bohatera. Na razie, hej hej, pa!